Chyba wszystkim nam zdarzyło się kiedyś powiedzieć słowa: tęsknię za Tobą. Jedna z definicji tęsknoty mówi, że jest to uczucie żalu lub smutku wywołane rozłąką, brakiem lub stratą czegoś lub kogoś ważnego dla nas. Czyli pragnę czegoś lub kogoś, ale to pragnienie jest dzisiaj niemożliwe do spełnienia. I tęsknię. Psychologia mówi, że tęsknota pojawia się zawsze tam, gdzie jest miłość. Dlaczego doświadczamy tęsknoty? Bo zostaliśmy stworzeni do relacji, a więc do miłości. I to właśnie tęsknota staje się kluczem do zrozumienia dzisiejszego Psalmu 72. Słowami tego psalmu Izrael modlił się o króla, który będzie sprawiedliwy jak Bóg, pełen miłosierdzia, dobroci, który będzie obrońcą tych najmniejszych, tych pogardzanych, w końcu, który będzie królem pokoju. I w liturgii ten psalm staje się modlitwą Kościoła o przyjście Króla, o przyjście Chrystusa. I tęsknota w tym tekście jest modlitwą o kogoś, kto ma przyjść. Kiedy sięgniemy do hebrajskiego oryginału, pojawia się tam słowo szalom, czyli pokój. I ono oznacza coś więcej niż tylko święty spokój. Bo szalom to pełnia, nienaruszona harmonia, uzdrowienie relacji, powrót wszystkiego na właściwe miejsce. Psalmista mówi: za dni Jego zakwitnie sprawiedliwość i wielki pokój. Czyli psalm wyraża tęsknotę za światem naprawionym, za pojednaniem, pokojem, doskonałym ładem.
Wierzymy, że to ma nastąpić przy ostatecznym przyjściu Jezusa. I właśnie dlatego Kościół czyta ten psalm w Adwencie, bo Adwent to czas, kiedy my, tak jak Izrael, uczymy się tęsknić. Tęsknimy za sprawiedliwością, której nie dostrzegamy. Gdy w pracy widzimy, że osoby uczciwe schodzą na drugi plan, a cwaniactwo bierze górę. Tęsknimy za pokojem, którego może brakuje w naszych domach. Gdy w rodzinie od miesięcy nie ma rozmowy, bo ktoś czeka, aż druga strona pierwsza się odezwie. Tęsknimy po prostu za miłością, która uleczyłaby rany spowodowane jej brakiem. I jeszcze przed wstąpieniem do seminarium w wakacje przez prawie 3 miesiące pracowałem na południu Anglii. I do tego czasu praktycznie codziennie byłem na Eucharystii. Regularnie spowiadałem się, a w tamtym czasie miałem ograniczony dostęp do sakramentów. Nawet niedziela nie była pewna, że będę na mszy świętej, bo pracę kończyłem późnym wieczorem. I po co to mówię? Bo chyba nigdy w życiu, jak właśnie w tamtym czasie, nie tęskniłem za Eucharystią, za spowiedzią, za takim zwykłym posiedzeniem przed Najświętszym Sakramentem. I ta tęsknota nie zrodziłaby się, jeśli nie doświadczyłbym braku. I w jednej z konferencji ksiądz Krzysztof Grzywocz powiedział: tęsknota jest miejscem, w którym Bóg dotyka człowieka. W doświadczeniu tęsknoty nie jesteśmy sami, bo Jezus jest przy nas. Kościół zaprasza nas, abyśmy i ja, i ty zobaczyli, jak te pragnienia, jak te nasze tęsknoty spełniają się w Chrystusie.
Adwent uczy nas tej jednej prostej prawdy, że tęsknota jest i może się stać modlitwą, która mówi Bogu: przyjdź, bo bez Ciebie nie ma pokoju. I dlatego w refrenie psalmu wszyscy zaśpiewaliśmy: pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. I ten pokój nie zakwitnie dlatego, że świat się naprawi, ani dlatego, że ludzie staną się nagle lepsi. Pokój zakwitnie dlatego, że On przyjdzie i dotknie tego, czego my dotknąć nie potrafimy. I Jezus już w tym momencie jest pomiędzy nami. On jest obecny w swoim słowie. Za chwilę będzie obecny na ołtarzu. Pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. I w tym kontekście psalm stawia nam jedno pytanie. W jaki sposób ja mogę być narzędziem Jego pokoju w mojej codzienności? Może pierwszy wyciągnę rękę do zgody? Może odpowiem łagodnością tam, gdzie inni reagują agresją? Może po prostu dam komuś to, co mam najcenniejszego, a więc swój czas, obecność, zrozumienie. Niech nasze małe i wielkie tęsknoty przerodzą się w konkretne postawy w naszej codzienności. Jezu, dotknij mojej tęsknoty i zamień ją w miejsce spotkania. Przyjdź do miejsc mojego lęku, mojej ciemności, mojej słabości. Panie, przychodź do mojego domu, do moich relacji, do mojego serca, bo bez Ciebie nic nie zakwitnie, a z Tobą wszystko zaczyna mieć w sobie życie. Przyjdź, Jezu, naucz mnie tęsknić i napełnij to pragnienie sobą.
Jezu, tęsknię za Tobą.